Witajcie, witajcie. Dzisiaj mam dla Was przesyłkę niesamowitą. A mianowicie skąd? A mianowicie z Gibraltaru. Widzicie? Gibraltar Philatelic Bureau. Nigdy jeszcze z Gibraltaru nie zamawiałem. Jestem ciekawy, w jakim stanie przyszły te znaczki, ale już się cieszę, bo wiem, co tam zamawiałem. Zobaczcie sami. Ale zanim przejdę do dzisiejszego filmiku, chciałbym przypomnieć, że ogłosiłem konkurs, którego główną nagrodą jest ten kryptoznaczek z Liechtensteinu wartości ponad pięciu franków szwajcarskich. Druga nagroda to będzie zestaw znaczków pocztowych, taki wybrany przeze mnie. Ale żeby rozlosować te nagrody, kanał Ładne Znaczki musi osiągnąć tysiąc subskrybentów. Dlatego zapraszam do subskrypcji. Im szybciej to osiągniemy, tym szybciej rozlosuję nagrody. A teraz zapraszam do dzisiejszego filmiku. Nie bawię się w rozpakowywanie na wizji, żeby było szybciej. Otóż zaczynamy. Co my tu widzimy? Co to jest? One penny? Ja jeszcze sprawdzę, czy nic w kopercie mi nie zostało. Ale nie, nic nie zostało. Czyżby to było one penny? Podobne, ale gibraltarskie, widzicie? One pound. Gibraltarski. A jak odwrócimy to, no to widzicie, jaki fajny. No ale fajny. I widzicie, on jest... Teraz spróbuję go wyciągnąć, bo on jest w takiej kopercie. W takiej kopercie. <laughs> Wielka koperta na jeden znaczek. Ale jak to się wyciąga? Jak to wyciągnąć? Może z tej strony. No, powiem wam, że... O, jest. A to jest taka folijka, widzicie? Wezmę pinsetą go. O, chodź do mnie. Widzicie? Tam ostrość tam. O, coś takiego. To jest samoprzylepny znaczek. Bardzo mi się spodobał, więc go sobie wziąłem. Ale patrzcie, co tutaj dalej jest. Zobaczcie, zobaczcie. Naprawdę cudowne znaczki. <laughs> Rozpakuję to. Wszystko przyszło. Dobra, po kolei. Po kolei.
Wyciągamy to. I co to jest? Tada! To jest książeczka ze znaczkami. Powiem Wam, piękne. Piękne te znaczki są. O Jezu, jakie one są piękne. Spróbuję trochę z bliska Wam jeszcze pokazać. Dużo nie zamówiłem, bo one niestety były drogie. Na końcu Wam powiem, napiszę Wam na końcu filmiku, ile to wszystko kosztowało. Ale to nie były tanie rzeczy. Dlatego dużo nie zamówiłem. Ale jak to zobaczyłem, to mówię, no nie, muszę to mieć. Piękne to jest. Piękne. Z drugiej strony siedem różnych statków z brytyjskiej marynarki, które zostały nazwane H M S Gibraltar. Zestaw siedmiu znaczków zawiera w sobie. No i tutaj jest napisane. To z dwa tysiące siedemnastego roku kasownik. No nie widzicie, o teraz. Ale piękne są te statki. Oczywiście trzeba będzie je dobrze przechowywać, zabezpieczyć. Tu folikę od razu lądują z powrotem, żeby się nie uszkodziły i nie pobrudziły. Ja potem wymyślę, gdzie je. Ja je w folice włożę do tych moich koszulek, co Wam kiedyś pokazywałem. Do tego klasera, gdzie trzymam duże walory. Bo naprawdę to jest piękne. No i słuchajcie, najważniejsza rzecz, po jaką zamawiałem znaczki z Gibraltaru, jest to. Gibraltar Cryptocurrency Stamp, czyli kryptoznaczek. Tak, tak wygląda z tyłu. Zaraz go odwrócę, tylko poukrywam niektóre elementy tego znaczka, bo tam są te kody kreskowe, czy tam kody Q R. Jeszcze nie wiem, jak to działa, więc będę musiał rozeznać.
W środku jest... Aha. No muszę rozeznać, jak to działa. Tu o technologii blockchain jest artykuł, jakiś tekst. Tak. Cryptocurrency stamp. Historia, Bitcoin Pizza Day. No, generalnie do poczytania. No i teraz zobaczmy znaczek. Oto tak on wygląda. Ja tu specjalnie ukryłem w środku te informacje z kodem, żeby nikt mi go nie ukradł, bo ktoś czyta kod i może mi go ukraść, bo to takie łatwe. Tak on wygląda. Zacząłem zbierać troszkę te znaczki, kryptoznaczki. Jeśli ktoś z Was nie słyszał jeszcze wywiadu, jaki udzieliłem dla radiowej Trójki, to u góry linkuję właśnie, linkuję ten artykuł i można go posłuchać, poczytać, jak komu pasuje. Tam wypowiadam się troszkę na temat tych kryptoznaczków. No i słuchajcie, jest kolejny kryptoznaczek. A czekam na kolejne. A czekam na kolejne, kolejne do mnie idą, także też wkrótce zobaczycie jeszcze następne kryptoznaczki, a na razie z Gibraltaru. To jest ich pierwszy kryptoznaczek. Niedługo zrobię Wam filmik na temat y, tych pierwszych kryptoznaczków, które pojawiły się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jak one w tej chwili funkcjonują na rynku, jakie są ich ceny, czy wzrosły, czy zmalały, czy łatwo je dostać, czy trudno. Także będzie za jakiś czas ten filmik na temat kryptoznaczków. A dzisiaj Wam pokazuję kryptoznaczek z Gibraltaru. Tak on wygląda. Sądzę, że jeszcze można go kupić, ale że to jest ich pierwszy kryptoznaczek, to mam przeczucie, oczywiście to jest tylko moje przeczucie, że one wkrótce się skończą. Tak samo jak się szybko skończyły kryptoznaczki austriackie. Dobrze, jeśli chodzi o to, ile zapłaciłem za, za to, co Wam pokazałem, czyli tak niewiele generalnie, czyli kryptoznaczki, do tego znaczki z tymi statkami i ten jeden znaczek. Za to zapłaciłem dwadzieścia funtów brytyjskich, czyli jakieś sto złotych.